Witajcie, z tej strony Norbert Jankowski. Przygotowałem dla Was drugie wydanie prasówki. Mam nadzieję, że ta garść informacji, którą Wam tutaj dostarczę, przyda Wam się w jakiś sposób i że w ogóle ta forma Wam się spodoba. Z takich ważniejszych rzeczy, które wydarzyły się w świecie testerskim, to jest przede wszystkim Ela Sondel, która ogłosiła wydanie swojego e-booka. Ela Sondel, czyli inaczej Testelka. Testelkę, jeżeli nie znacie, to powinniście zaprzyjaźnić się z jej kanałem, gdzie uczy Javy oraz automatyzacji w bardzo prosty i przyjazny sposób. Natomiast teraz wydała e-booka, którego możecie zakupić na jej stronie za 49 zł i z niego możecie się dowiedzieć m.in. co automatyzować, czego nie automatyzować, co nie jest takie oczywiste, jakby się wydawało, co to jest piramida testów i czy można zaprojektować testy inaczej, jakiego języka programowania się uczyć, z czego powinien składać się test, co to jest asercja i jakie powinny być nasze testy. To wszystko właśnie z tego dowiecie się z tego e-booka i linki do wszystkich rzeczy, o których będę mówił, znajdziecie gdzieś na dole. Kolejną rzeczą, którą warto jest wspomnieć, to jest Kuba Rosiński i to już chyba się robi tradycja, że on wspiera co roku Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i w tym roku można wylicytować udział w jego programie Testitka, czyli później można albo samemu pójść do niego do programu i coś przetestować, albo komuś podarować ten udział w tym programie. Jeżeli jeszcze nie zapoznaliście się z tą formą, to jest dobra okazja, bo niedawno wyszedł nowy odcinek Testitki, czyli Monika Lichota-Cywińska testuje poniedziałek, czyli tool do zarządzania zadaniami. Ja tak w dużym skrócie. Kuba Rosiński jest znany z formy przekazywania wiedzy, która jest prosta i przyjemna, oraz taka jest właśnie też forma jego kanału. Także bardzo polecam oczywiście do jednego i do drugiego. Kolejną ciekawostką oczywiście, która od pewnego czasu nie schodzi z ust wszystkich pogrążonych w świecie IT, to jest oczywiście chat GTP. I trafiłem na taki odcinek Mateusza Chroboka, który omawia przypadek pewnej profesor, która spytała się właśnie chat GPT o to, żeby referować ten temat, na który ona kiedyś tam pracę pisała. Chodziło tutaj między innymi o panią Teresę Kubacką. I się okazało, że chat GPT nie do końca mówi prawdę, nie do końca te dane, które zwraca, są prawdziwe, chociaż na pierwszy rzut oka wszystko wygląda ok. Natomiast jeżeli się pogłębi pytania na temat, na przykład na temat tego, skąd GPT brało materiały źródłowe, to na początku nie chcę ich mówić, ale jak się tam pokopie i tak dopyta go się tak o te szczegóły, jednak żeby podał, no to wypluwa listę książek, bibliografię, która nie do końca jest prawidłowa, a nawet po prostu odsyła do rzeczy, których nie ma. Więc biorąc to pod uwagę, pamiętajcie, że nie do końca jeszcze ChatGPT prawdę wam powie, tym bardziej, że jest jeszcze w bardzo wczesnej fazie rozwoju, to raz, dwa, że nawet sami autorzy przyznają, że nie wszystko to, co zwraca ChatGPT, jest prawidłowe, więc miejcie się na baczności używając czata GPT. Kolejną rzeczą, która urzekła mnie w zeszłym tygodniu, był Bartosz Kita, który oferuje darmowe szkolenia z Postmana. Tam są dwa terminy, 21, 22 stycznia oraz 28 i 29. Więc jeżeli macie trochę wolnego czasu i chcecie się doszkolić, podszkolić, nauczyć Postmana, jak nim tam operować, żeby to wszystko fajnie te zapytania płynęły, to nie ma lepszej osoby od Bartka. I Bartek przekonuje, żeby wziąć w tym udział, tym bardziej, że to obiecuje, że to nie jest żaden przekręt, więc jeżeli macie czas, to moim zdaniem warto jest skorzystać. Linki oczywiście w opisie. Kolejna książka na naszej pozycji, Rafał Podraza, Technika programowania. Znana szczególnie osobistość <laughs> Rafała jest na grupie testerskiej. Natomiast Rafał zapowiedział, że już niebawem wyjdzie jego książka Ścieżka testera certyfikat ISTQB w pytaniach i odpowiedziach i wydawnictwo Helion dla osób, które się przygotowują do egzaminu z ISTQB. Tych książek o ISTQB nie ma dużo, więc warto tą pozycję sobie sprawdzić, jeżeli jesteśmy przed egzaminem ISTQB. Kolejna pozycja nadal w świecie ChatGPT, The QA Connection. Ciekawy artykuł na temat tego, gdzie można zastosować ChatGPT. Oczywiście można do automatyzacji, do testów manualnych, test planów i tak dalej. Natomiast autor zadał pytanie, do czego jeszcze, drogi ChatGPT, można Ciebie użyć i ChatGPT podsunął odpowiedzi, że między innymi do przygotowania danych wejściowych, do testowania botów typu ChatGPT, do robienia skryptów, które testują ChatGPT i generalnie do testowania języków NLP. Także ChatGPT został stworzony, żeby samemu się testować. Taka ciekawostka. Kolejny ciekawy artykuł, czyli jak będą wyglądać trendy w 2023 na stronie Geek Just Join IT. Tam jest kilku ekspertów, chyba pięciu, nie pamiętam, którzy się wypowiadają na to, jak będą te trendy wyglądać. Powiedzmy, że większość Większość odpowiada podobnie. Jednym z osób odpowiadających jest Krzysztof Kępiński z Porozmawiajmy o IT. On tutaj pokazuje, że będą jednym z dominujących trendów będzie cyberbezpieczeństwo, sztuczna inteligencja i tutaj mówi o wzroście znaczenia języka Python oraz dojrzewanie już kilku znanych technologii, jak choćby chmura i blockchain. Natomiast też jest mowa o low code i no code, ale oprócz tych technologicznych mamy też aspekt ekonomiczny. Niestety tutaj większość wielkich firm, big techy szykuje redukcję na 2023, co oczywiście nie jest dobrą wiadomością. Nie ma tu mowy o jakiejś recesji w świecie IT, natomiast pewne przetasowania będą się odbywać, na to trzeba się przygotować. Natomiast kolejną osobą jest Filip Rygucki, czyli osoba, która na co dzień się zajmuje interfejsem graficznym oraz UX-em i tutaj podpowiada, że sztuczna inteligencja w 2023 właśnie będzie tutaj główny prym wiodła w tworzeniu interfejsów właśnie graficznych oraz wspomaganie UX-owców poprzez analizowanie danych, generowanie pomysłów, generowanie treści, pomysłów i oraz automatyzację testów i projektów. Także tutaj kolejna osoba wróży nam pomoc ChatGPT, chociaż ostatnio, kiedy nie wejdę na ChatGPT, to nie działa, bo jest przeciążony. No i na zakończenie Filip wspomina o uwolnieniu się od korpo, czyli odpływ ludzi od mediów społecznościowych, które są przesiąknięte korporacją, do niszowych społeczności, które są zdecentralizowane na silnikach darmowych, które mają być oazą dla wszystkich, pozbawioną algorytmów, nastawioną faktycznie na interakcje społeczne i mam nadzieję, że to się przyjmie. Natomiast ja Wam wszystkim dziękuję na tą chwilę. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Jeżeli się podoba, to umieszczam też formularz. Jeżeli byście o czymś ciekawym słyszeli, o czym warto się podzielić, to wypełnijcie formularz i do usłyszenia, zobaczenia.